Idziemy z testem nowości Supercharger, tylko nie od Wolfa, tylko od S Srpyro. To jest nowość. Na filmikach wychodziła elegancko. Zobaczymy. Strzelaj, dawaj! Dostaliśmy na testy. Pana Bogdana, dziękujemy. No. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekaw tej wyrzutni. No, dawaj. O, już ci się podoba. Wow! O, człowiek! Zobacz, co się dzieje! Piękna jest. Wow! Zobacz, jaka mina. No i co?
Pięknie.
Piękna. Piękna wyrzutnia, powiem wam. Piękna wyrzutnia. Normalnie, naprawdę, no, piękna wyrzutnia.
dziesięć na dziesięć.
I nie to, że... Ale, nie no, <laughs> zatkało mnie, naprawdę ile niebieskiego miało, złotego, mam nadzieję, że to dobrze nagrało, ale piękna wyrzutnia.
No. Tak.
Ocenicie sami, ale my polecamy. Polecamy, nie?
No.
Polecamy. No do <laughs> następnego, cześć.